Dzień dobry Państwu, Michał Kata, sołtys sołectwa Jeleniów. Znajdujemy się w nowo powstałym Centrum Rekreacyjno-Kulturalnym w Jeleniowie. Obiekt powstał z tak zwanego bonusa ministerialnego za zgodne przyłączenie gminy do miasta Zielona Góra. Budynek, w którym się znajdujemy, jest na miarę XXI wieku. Energia elektryczna produkowana na potrzeby tego obiektu jest z paneli fotowoltaicznych, które znajdują się na dachu. Z energii słońca produkujemy energię elektryczną na potrzeby funkcjonowania naszego obiektu. Dodatkowo obok obiektu została zamontowana pompa ciepła napowierzchniowa, która służy do ogrzewania tego obiektu. W środku, w samym budynku został zainstalowany system mechanicznej wentylacji, tak zwany rekuperator, który służy do odzysku ciepła, a także oczyszczania powietrza wewnątrz pomieszczeń bez potrzeby otwierania okien. Te wszystkie nowinki technologiczne zainstalowane w naszym obiekcie stanowią budynek na miarę XXI wieku, czyli jest to energooszczędny budynek. Będzie on służyć jako świetlica do spotkań mieszkańców, do regionalnych wydarzeń, do integracji społeczności lokalnej, a także do wszelkiego rodzaju imprez okolicznościowych. Obiekt został wykonany pod klucz, jednak teren jeszcze do zagospodarowania. Potrzeba wybudowania boiska wielofunkcyjnego sportowego, a także drogi dojazdowej do obiektu wraz z wykonaniem miejsc parkingowych, placu zabaw dla dzieci, a także wiaty grilla. Na to jednak już środków zabrakło z tego bonusu ministerialnego i teraz w naszej roli, czyli sołectwa Jeleniów, leży to, żeby pozyskać środki finansowe na dokończenie naszego nowego oczka w głowie mieszkańców. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam.